Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kamciem w grze Battlefield trzy.
Tak, siemanko.
Tak.
Battlefield trzy na operacji Metro, więc będzie niezła sieczka, tak, taką mam nadzieję, że nie będę lamił, bo ostatnio jak grałem.
Tak. Ła, już zabili mnie.
Kurde, jeszcze chory jestem.
Ja, ja wziąłem snajpera, <laughs> hehehe.
A tylko, że wiesz co, tu jest hardcore, więc trochę swoich poleci. <laughs>
No, tylko że ja wziąłem snajpera, a nie to chciałem, chciałem wsparcie.
No to, no to mądry jesteś naprawdę. Czekaj, C B F-a trochę przyciszę, bo mam trochę głośno w porównaniu do ciebie.
Nie! Leżę. No i ja sobie ściszyłem specjalnie, żeby było ciebie słychać.
Okej, ja już. No bo ja mam ten mikrofon trochę nie czuły i muszę sobie podgłaśniać.
Nie, no ciebie czekaj, w sumie to czekaj, sprawdzę.
Wow! Ale strzelajcie łaskawie!
Nie, to dobrze ciebie słychać.
No i zabójstwo w zespole. Ci ludzie są... Czekajcie.
Okej, my bronimy, tak?
<coughs> Genialni.
To wiem, gdzie się trzeba dostać, bo ja muszę zrobić wielobój, <laughs>
O kurde. To chłopie, powodzenia. Wow! Wyskoczył mi przed, przed mordę.
Tak, chcesz wielobój, to chodź za mną, <laughs>
Ale to zaczekaj, to ja przydałoby się, żebym odrodził. Kurde. No Lechu, jestem tu, no i co?
No i teraz tak, uwaga na granat. Nie wychylaj się tu nawet.
Aaaa! No.
<laughs> Mówię nie. Czekaj, tu to jest ten miejsce, dawaj.
No i co? I biegniemy. I co potem?
Teraz R P G R P G.
A z R P G to sobie może ja mam, kurde, jakieś gówno.
<laughs>
Ja, ja aptecz, ja ten, amunicję rzuciłem, chłopie.
Nie, ja nie miałem sobie wziąć właśnie wsparcie.
A co trzeba tam?
<laughs>
Aha, bo tam, wiem co tam jest.
No, tam trzeba szybko przebiegnąć.
No, tylko że tam jest masakra. Fajnie, dziesięć sekund do odrodzenia, powinni to zmniejszyć trochę. By była jeszcze większa sieka.
No, już jest sieczka, dobra, nieważne, ja się już odradzam.
Ja jeszcze chory jestem, kurde.
<laughs> No R P G N trzysta dwadzieścia, okej.
No R P G?
No, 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 no.
Bez sensu.
No to w ogóle trochę czasami te zasady są dziwne. Po-, powinno być tak, że powinno być można wszystko używać, a nie kurde jakieś...
No. No, no, ja zawsze wchodzę na jakiś serwer no rules, jak chcę się pobawić. O kurde, widziałem jak cię, jak cię ciupli.
Smak. No i no R P G, fajnie.
No nie? A z R P G?
No.
No tylko spadł. Tylko że z dwóch stron mnie teraz chcą atakować i jakoś mi to nie podchodzi. O fuck, no i zabili mnie. Zabili mnie. Ja, ja, ja se chyba wezmę.
Hmm, nie wiem, czy nie, nie wiem, czy nie wziąć medyka.
Właśnie ja też myślałem teraz o medyku.
O, M trzysta dwadzieścia L V G, będę im tam granatami cię...
Ej, można, właśnie można M trzysta dwadzieścia używać?
Nie wiem, używam, będę to używał, co mi tam.
Właśnie też mam L V, L, L V G, dopiero co...
To jest fajne, bo to będę granatami im tam ciepał.
No, właśnie ostatnio to odblokowałem.
<laughs>
Lechu, osłaniam ci plecy.
Fajnie. Ja mam z przodu i z tyłu plecy.
Z przodu plecy, z tyłu plecy, gdzie są? Nie, jak to było?
Nie, nie można używać. <laughs>
Jaki bezsens!
Ej, to nie ma sensu, ja tam nic nie widzę. Chłopie. Cimno w dupie. O, fucking shit.
Bo to być, to weźmiemy sobie technikę, będzie dobrze. Czemuś, nie wiem, czemu się nie mogę na...
Kurde bele. A, granat! God damn it.
A, to masz medyczka. Ach, to dobrze, to tak zostanie.
No. Wow, fuck, ile ich tam...
A czym grasz? Famasem czy czym?
Czekaj, uciekaj, czekaj, czekaj, bo ja mam... Kurde, blokli mnie. Y, co? Famasem gram, chyba. O, zabiłem z granata dwóch.
A. Granata.
Cholera jasna, ile ich tu jest. Macie apteczkę, hopy. Kurde! Chciałem im rzucić apteczkę, a tu M, M trzydzieści, nie? No chodźcie tu. Dziwki.
Kurde, M dziewięćdziesiąt osiem B.
Tutaj ze snajperką, no to fajnie macie w domu.
No, właśnie dobrze ze snajperką, oni się tam kampią na tym i zdymią.
No niby tak, nie? Ale, ale oni mają tam respa swojego, a my mamy, kurde, jakieś gówno.
O kurde, jakie mam do dupy staty.
Fuck, zabójstwo w zespole jesteś.
Ja dawno w sumie niedawno, niedawno grałem w, no bardzo dawno grałem, nie grałem w B F A trójeczkę, ponieważ grałem sobie w G T A cztery i w Lola.
A ty jesteś lol.
<laughs> Więc
Ja sobie muszę apteczkę wziąć, bo ten, bo, bo, bo sobie chciałem im rzucić apteczkę, a tu dup ten, M V, M V trzydzieści.
wezmę robota.
O, robot jest fajny. Lechu plecy.
Gdzie?
Tu!
<laughs>
<laughs>
Gdzie plecy, lol. <laughs> Biegnę sem.
Masz plecak na sobie.
Biegnę, biegnę metrem.
Biegnę za tobą. To nie jest metro, tylko to jest... A nie, to jest metro. Fuck, no dzięki! Le, le, nie masz technika. Kurde bele. Chyba że mnie odrodzisz jakoś. Bo nie z granata ciupli.
Ła, granat! Zabili mnie.
No właśnie mnie też z granata ciupli, no. Chuligany, co nie?
No.
To ja sobie wezmę... O, tu osłona by się przydała, nie? Ja, sobie, ja biorę osłonę drużynową.
To dobrze. <clears throat> Ja mam granatę drużynową, więc możesz ciepać granatami.
Jaj.
Se wezmę i się wezmę e, robot saperski. Tak.
Nie zmieściłem się jeszcze na tabeli, nie wiem jak ty.
Ja też nie.
<laughs>
<laughs> Gorsze staty od ciebie. Zaraz se pojeździmy tym.
Robocikiem?
Tak. Lol.
Macie tu apteczkę i zdychajcie. Macie apteczkę i zdychajcie. Jestem genialny.
Ale logika.
Ale kurde, ej nie! Wkurza mnie hardcore na tym, na, na metrze, bo to jest masakra.
Metry.
Bo chcesz strzelać, a tu, a tu swoi, nie? Sami swoi. <laughs> Sami swoi.
Zabiłem robotem saperskim i nie można no mortar. Ale logika, no przecież to jest nie...
Jasne.
Po to to jest, żeby tym się bawić, a nie żeby...
No co nie?
Mmm, bez sensu.
Bior... Czekaj. Wsparcie mnie, bo C cztery rozdupie cały mój zespół.
Ja nie wiem...
<laughs>
No właśnie. Nie, dobra, grałem cztery a jeden technikiem i to będzie takie ten. To będzie dobre.
To ja sobie biorę medyka standardowo. Lecę ta... Spróbuję lecieć tam, gdzie nie ma ludzi, ale na metrze no wątpię, żeby gdzieś ludzi nie było.
No właśnie, i tu jest problem.
<laughs>
Lepiej by tu było być atakującym.
No, łatwiej by było.
Bo więcej akcji by było. Bo tak to, to teraz bronimy.
A...
What the hell?
I wszyscy swoi tutaj.
Tam jest jej... No super. Sami swoi.
<laughs> Sami swoi.
What?
Jest... Była kiedyś taka firma.
<laughs> Co było?
Taka firma kiedyś, tego, jak, chyba Plus teraz to jest.
Sieć.
Sami... Jaka sam...
O, fuck.
Nie było czegoś takiego jak sami swoi.
Kurze. Co?
Taki chyba serial był Sami swoi.
Ta? Ale był ten, y...
Sami swoi.
sieć, jak to się nazywała? No komórkowa sieć. Wiesz, o co chodzi.
No wie.
Jak jest Plus, Play i T P, to była kiedyś, by, sami swoi byli.
Było na pewno.
No, teraz to jest chyba Plus właśnie. Mieli podobny znaczek.
Nie plus. Tylko play.
A co?
Nie, plus, dobrze mówisz, tak.
No Plus, widzisz.
Swoi. A no ja chyba tak.
No.
Oni tego nie wygrają, oni się tu nie przedostaną. Lol.
No coś ty, tylko że ja zazwyczaj swoich teraz zabijam, kurde, i mnie puniszują. Bo tu inaczej się nie da. Trzeba strzelać. <laughs>
Ło, granat mam przed sobą, super.
A pierdzielę też sobie porzucam granaty i, i jak zdechniecie, to wasza wina. Jeszcze tu spuniszować się da, no ciekawe jak tu swoich nie zabić.
What the hell? No i jak to jest możliwe, że... Je... Nie! Ech, nie wierzę w to po prostu.
Ja sobie granaty pociepię, po... trochę ich tam poodradzam.
Gościu odradzał i nagle pff, zabił mnie.
Ile leczeń, chłopie.
No, jak gram technikiem i Ja ci...
Wrzuciłem tylko tu apteczkę i pełno leczeń.
Lol, nie mogę się na tobie odrodzić. Ty żyjesz? Żyjesz, to nie mogłem się na tobie odrodzić.
Ja żyję. Lol. A no bo za dużo ludzi nie ma gdzie. Bo jestem trochę uciśnięty. A jak nie... Jej, Lechu, jak coś to mów, to ja cię odrodzę, bo ja jestem... Medyk to wiesz. Medyk zawsze spoko. Kurde, bo tu nawet nie ma jak odrodzić.
Chociaż byłbym, jakbym chociaż był choć koło ciebie, to by było fajnie, nie? Tylko że byłem na drugim końcu mapy.
Aha, no chyba, że tak. Ło, fuck, tu koleś leciał.
Granat, o! Pff, coś wybuchło.
Cholera, ile... Ile ludzi. O!
Ile tam granatów poleciało?
<laughs> O fuck.
Ja...
Ej, sorry ziom, ale zabiłem cię w zespole niestety.
O, kolej. Będę rzucał cię potem granatami i się...
Cholera jaka... Ej.
Jaka to jest gwiazdka?
<laughs> No co nie?
Nie wierzę. Jezus, ile granatów
O fuck, granaty. Kurde, zabili mnie.
Wiecie.
Zabili mnie.
Ła! No co żeś zrobił, gościu? Nie potrafię.
Odwróć mnie ktoś. O patrz, mieszczę się w tabeli, hopie. piętnaście dwadzieścia, nie ma, nie ma co, jest, jest super.
What the... Granat, granat!
Kurde, odrodziliby mnie, nie?
Rzucił granat w naszą... Nie! Zabójca zespołu. Dzięki!
Ej, nie mogłem się też na tobie odrodzić, bez sensu.
Nie, bo tam jest po prostu jesteś... O, mieścisz się w tabeli, żala, ja nie.
Haha, ty cioto jedno.
<laughs> Mało punktów. <laughs> Wezmę sobie też...
No, ale ja leczeniami se wszystko, nie? No bo cały czas leczenie, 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 leczenie.
No. Czy w tym jest... Ten... Weź się trochę cof!
O cholera, już tu się przedostali.
Weź się... A już zginąłeś, dobra. Eee...
Nie zginąłem, żyję. Ale już tu się przedostali, kurde.
Jak? Dobra, to nieważne. Właśnie, wziąłem sabota czy nie? Dobra, chyba nie.
Teraz gdzie oni są, kurde?
Robimy tego buga, że wydostajemy się spoza tego?
Jak?
Poza, na, znaczy za tekstury?
Jak?
Skubany pokazywał.
Ta?
No. Lubię tego gościa. Dodał też mnie do znajomych, więc ja ostatnio z nim pograłem. Dobry gościu.
Gdzie?
Wstawaj. Tak, wrzuć mi tutaj ten. Mhm, fajnie.
Ja się trochę ich boję.
Uciekać! O, kolejny gr-
Ej, no fuck, tu nikogo nie ma. Co ja mam zrobić?
Ła. Wstawaj.
Pusto. No to idę dalej, nie? No ale zaraz mnie ciupną. A, widzę ich, dobra.
No nie wierzę w D... Mm.
O fuck. Widzę tylko strzały, nic więcej. Jak jest...
Nie strzelaj we mnie, błagam. No i zginę od granata, no przecież to jest nienormalne.
Ja się trochę przeczołgam. Ja idę tam na ich respa trochę, bo, bo tu pusto, pustki normalnie.
Pustki tak.
LOL, ej, jestem na ich... Nie wiem, czy to jest ich resp, czy co?
Czekaj, muszę sobie wziąć szpasa.
Ej, what the fuck? Ej, jest chłopie, jestem na ich respie.
Emocjonujące. Gdzie jest szpas?
LOL!
Takie pytanko.
O kurde, ile ich tam jest?
A tu jest, dobra.
Jestem na ich respie, jaki bajer.
Nie umiałem znaleźć szpasa.
Muszę apteczkę rzucić. Tylko że na tym... Lechu, chodź no do mnie. Tylko weź wsparcie, bo potrzebuję tego.
Mhm, chciałbym.
Potrzebuję trochę y, granatów, bo tam ich od cholery jest.
Aha, jestem medykiem.
Bo na respie tam kampią.
Jestem medykiem.
Uświadom to sobie.
<laughs> Co? Nie wierzę, że świat jest na głowie. Heh, heh, nie wiem, nie pamiętam tej piosenki.
What the fuck, jestem na ich respie, a tu?
Dupka pieska, no bo już się przedostali dalej, nie?
Ej! Przemieścili się, nie pierdziel!
E, serio?
To ja jestem na drugim końcu mapy, to jest bez sensu. <laughs>
What?
I lol, jestem dwieście metrów od celów. Ale widzę od...
Akurat ja żyję.
Ale to co od tyłu i... Od tyłu ich wezmę. O, kurde, koleś mnie wziął od tyłu, bo miał S K S-a.
Nie.
Aż normalnie to nie było zabawne. Ale teraz przegrałem, bo mamy, ma, mamy mało ticketów.
Czekaj, czekaj. To ty jesteś? Nie.
Ja umarłem.
Na serio?
No.
Nie wierzę.
Tak trochę.
Myślałem, że przeżyłeś.
Tak.
Zepsuł mi się drugi komputer. <laughs> Czekaj, czekaj.
Czemu?
Nie, nie odradzaj się, nie odradzaj. Znaczy ten, ten stary, nie? Dysk, coś tam mi się pogrzało. Czekaj, mówię ci, nie idź tak daleko, poczekaj. Pójdziemy tą samą drogą, tylko ja sobie wezmę wsparcie. I rozwalimy ich tam z C cztery, tam wbijemy ich i rozwalimy.
No to... Gdzie?
Zobaczysz, chodź.
Dobra, lecę.
Jak tędy się da przejść, bo nie wiedziałem, czy tędy da przejść. Lol, dobra, idziemy.
Trolololololololo.
Lolololo.
Lololo.
Cześć, Miśka. Piekniemy to fas. Chciałem, chcę się, do, chcę się z wami przywitać.
Biegniemy. Musiałem ten... Y... O kurde.
O, kradat, kradat, kradat!
Ja musiałem zaczekać, aż wybuchnie. <laughs>
No nie, jak to Claymore?
Kurde, no z R P K, Lechu.
R P G. Nie wierzę, bo mnie z, ten, z y, R P G, co ja mówię, z Claymore.
A mnie R P K jak?
jedenaście, piętnaście, szesnaście. Mm. Nie mam...
Gdzie żeś? Ej, mamy mało ticketów. Mamy mało ticketów.
Nie my, tylko oni.
No to oni mają mało ticketów. Oni mają mało ticketów.
<laughs> No to do końca mapy i będzie koniec, się będziemy żegnać.
Tak?
Tak. I wreszcie wrzucę odcinek po miesiącu. <laughs>
<laughs> No kurde, nareszcie. Chyb- Chyba że mi się za trzy tikety komputer wyłączy.
Ale i tak mam trochę tych odcinków przygotowanych. Ile tam było?
O goddammit.
Jezus Maria. Koniec.
O, koń, akurat padłem.
Yeah.
Jej. Ricky, zamknij się.
Um.
Dupisz mi odcinek.
<laughs>
<laughs> Kurde, cicho. Chcę się pożegnać. A dobra, walić. Mam nadzieję, że to aż tak nie słychać. Dobra.
Nie, nie słychać tak.
Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało.
Nie.
Trzymajcie się na razie.
<laughs> No, na razie.
Lechu. T.